W tej lekcji nauczymy się poprawiać barwy na naszym zdjęciu. Sprawimy, że zdjęcie nabierze trochę życia. Jak widzimy, nasza fotografia zdaje się być trochę wyblakła i szara. Spróbujmy temu jakoś zaradzić, stosując kilka warstw dopasowania. Na początek powielamy warstwę Ctrl-J i zmieniamy tryb powielonej warstwy na ekran i zmniejszamy krycie do około 40%. Oczywiście możemy użyć mniejszego krycia, ważne, by nie przepalić fragmentów na zdjęciu. W kolejnym kroku dodaję warstwę dopasowania mieszanie kanałów, zaznaczoną już opcją monochromatycznie i ustawiam suwaki w taki sposób. Zmieniam tryb tej warstwy na łagodne światło. Ponownie dodaję warstwę mieszanie kanałów. Zmieniam tylko suwak czerwony na 100%. Teraz dodaję warstwę dopasowania barwa nasycenie i zwiększam nasycenie o około 25. Ostatnia już warstwa to ponownie mieszanie kanałów. Tym razem ustawiamy suwaki w następujący sposób. Przechodzimy na kanał zielony i kanał niebieski. Widzimy, iż bukiet na zdjęciu jest trochę prześwietlony, dlatego powracam na warstwę, która została powielona. Warstwa jest w trybie ekran i wybieram gumkę z kryciem około 70%, by wymazać fragmenty bukietu, które są za jasne. Nasze zdjęcie zostało poprawione.